szesnastego października to data szczególna w naszym kraju. To właśnie szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku Karol Wojtyła został papieżem. Gdy w dwa tysiące drugim roku oddawano do użytku nowy budynek Sucholeskiego Gimnazjum, postanowiono, że patronem szkoły zostanie właśnie Jan Paweł drugi. W tym roku mija dziesięć lat od pierwszego dzwonka w nowym gmachu gimnazjum. Z tej okazji również szesnastego października odbyły się uroczystości jubileuszowe.
Gimnazja powstały w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym i takie gimnazjum powstało również w Suchym Lesie i wchodziło w skład zespołu szkół w Suchym Lesie. Natomiast y, taki niezależny byt pędzi od roku dwa tysiące drugiego.
Powodem, dla którego powstało Sucholeskie Gimnazjum, był problem z brakiem miejsc do nauki.
Y, rzeczywiście nie było innego pomieszczenia. Wiadomo było, że Suchy Las już wtedy dynamicznie się rozwijał i rzeczą oczywistą było, że dzieci zacznie przybywać i to tak prawie że lawinowo przybywać. W związku z tym niezbędnym było zbudowanie tegoż, y, gimnazjum. Pierwszej tak dużej inwestycji, nie tylko światowej, ale w ogóle tak dużej inwestycji budowlanej w tej gminie.
Decyzja, którą podjęliśmy no, znacznie wcześniej, bo, bo, bo dwanaście lat temu, e, okazała się jak najbardziej słuszna. Raz z powodów demograficznych, dwa z powodów formalnych. E, wtedy był bardzo duży nacisk ze strony Ministerstwa Edukacji, aby rozdzielać w zespołach szkoły podstawowe od szkół gimnazjalnych. No i kwestie skoncentrowania się na pewnej merytorycznej, jakby edukacyjnej, na edukacyjnym pro- programie, wyodrębnienie jakby z tego programu części dla gimnazjów, to wszystko spowodowało, że, że dzisiaj możemy z całą pewnością powiedzieć, że decyzja była decyzją słuszną. Poza tym to wszystko, o czym dzisiaj mówiliśmy na, na spotkaniu, dziesięć lat, historia szkoły, osiągnięcia tej szkoły, wyniki tej szkoły na tle wyników w powiecie czy w regionie, to wszystko świadczy o tym, że decyzja była bardzo dobrą decyzją.
Zgadza się z tym również pani Wioletta Pałącarz, kierownik referatu oświaty i sportu w gminie Suchy Las. Od kilku lat słyszy się, iż powstanie gimnazjów w kraju nie było dobrym pomysłem. Jednak gimnazjaliści z Suchego Lasu przeczą tym zarzutom.
Powiedzieć, że są różne opinie na ten temat. Wydaje mi się, że akurat w naszym konkretnym środowisku gimnazja zdają egzamin, świadczą o tym wyniki egzaminów w ostatnich latach, które są wyższe od wyników osiąganych w Wielkopolsce. Mamy bardzo, bardzo dobre bazy dydaktyczne, sportowe, całą infrastrukturę i wydaje mi się, że świetnie się wkomponowały te instytucje, te instytucje oświatowe w nasz rejon.
Co zatem sprawia, że gimnazjum w Suchym Lesie różni się od innych szkół w powiecie?
Różni się tym, że kadra pedagogiczna, czyli nauczyciele, w zdecydowanej większości są naprawdę bardzo dobrymi nauczycielami. I to jest chyba taki nasz plus i myślę, że też przewaga nad wieloma, pewnie nie wszystkimi, ale wieloma gimnazjami, w tym gimnazjami poznańskimi.
Na uroczystości obchodów dziesięciolecia szkoły pojawiło się wielu gości, którzy przez ostatnie lata byli związani z placówką. Po przywitaniu gości i części oficjalnej odbyła się część artystyczna przygotowana przez uczniów gimnazjum.
Po przemówieniu dyrektora uczniowie prowadzili całą galę. Następnie przeplatane były występy muzyczne. Uczniowie grali na instrumentach muzycznych, śpiewali. Także zaprezentował się szkolny chór w wykonaniu sutry. Uczniowie pokazali się, a następnie wystąpił nasz absolwent Jan Galasiński.
Już matka zasnęła, już gwiazdka błysnęła, tu gaik, tu cień, tu gaik, tu cień. Wyjdź, dziewczę, cichutko, powrócisz raniutko. Nim zbudzi się dzień, nim zbudzi się dzień, powrócisz raniutko, nim zbudzi się dzień. Nikt matce nie powie, nikt ojcu nie powie, ni gaik, ni zdrój, ni gaik, ni zdrój. Serduszko bijące, chusteczka gorące. O skarbie ty mój, skarbie ty mój, serduszko bijące, o skarbie ty mój.
Uwaga, uwaga, zapowiadamy dzwonienie z panem dyrektorem na kolejne dziesięć lat.